Okej, witamy po raz kolejny dzisiaj i zaśpiewamy pieśń, zaśpiewamy pieśń, e, znany werset e, z Ewangelii Mateusza. Królestwa Bożego szukamy wpierw i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne przydane będzie nam. Alleluja, amen. Alleluja, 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 amen. Królestwa Bożego szukamy wpierw i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne przydane będzie nam. Alleluja, amen. Amen. Kiedy szukasz Królestwa Bożego, wszystko inne będzie ci przydane, nam przydane. Amen. Amen. Ten warunek musi być spełniony. Najpierw Królestwo Boże, a później wszystko inne. Często w życiu wychodzi inaczej, najpierw wszystko inne, a potem Królestwo Boże. Zachęcamy do tego, żeby było odwrotnie. Najpierw Królestwo Boże. Już koniec. Dziękujemy. Dziękujemy za to, za to wzdychanie. Okej. Okay. Kontynuujemy, kontynuuję dalej temat. Jonatan, prosimy o spokój już. Dziękujemy za uczestnictwo. I czytamy, czytamy z listu do, do Żydów, do Hebrajczyków, do Żydów, czwarty rozdział. I e, mówiliśmy czternasty, piętnasty werset, czytaliśmy i szesnasty. E, na koniec tego właśnie rozdziału powiedziane jest przystąpny, szesnasty werset, przystąpny, przystąpny wtedy z ufną odwagą, z ufną odwagą do tronu łaski. Nie przychodzimy do tronu sądu, my nie przychodzimy do, tron, do tronu, do, do tronu Bożego jako tronu e, zapytania, co się teraz stanie, co nam Bóg wyświetli z naszego życia. Przychodzimy do tronu łaski. Mylą się ci, którzy mówią, że jak wejdziemy do Królestwa Niebios, jak, jak będziemy, przyjdziemy do Boga, to Bóg nam wyświetli nasze życie i powiedzą, że o to i to i to złego czyniliśmy. Biblia mu jest wyraźna. Jeśli wyznamy grzechy swoje Bogu, Bóg jest wierny i sprawiedliwy i oczyści nas od grzechu i od naszej nieprawości. I w tym samym liście mówi, że grzechów i niesprawiedliwości i nieprawości ich nie wspomnę więcej.
W liście Jana to samo jest powiedziane. Bóg więcej, Bóg nie ma, Bóg nie ma upodobania w tym, żeby nam wytykać jakieś nasze grzechy, ale jak je przebaczył, to już o nich zapomniał. To jest niesamowite. Ludzie nie, my nie często, my często mamy z tym problem, ale Bóg nie ma. Przystąpmy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Łaska, niezasłużony Boży dar jest dla Ciebie dostępna w stosownej porze. Nie zawsze od razu. My chcemy mieć natychmiastową odpowiedź. Ja chcę mieć, ale często to często jest czas zaangażowany w tym. I już. Dziękujemy bardzo za, za pomoc. Ale, ale my chcemy, my chcemy, my mimo to, że, że chcemy mieć odpowiedzi, Bóg ma dla Ciebie odpowiedź w właściwym czasie. I to jest też klucz do tego, żeby chodzić w wierze, żeby chodzić, żeby chodzić w mocy Bożej, żeby chodzić w poznaniu Boga. Musi wiedzieć, nie wszystko, na, na niektóre rzeczy musimy zaczekać. Okej, Jonatanku, dziękujemy. Y, y, dlatego ten sam rozdział, dlatego ten sam rozdział y, mówi nam wcześniejszym, wcześniejszym, y, y, wcześniejszym, y, wcześniejszych wersetach mówi tak. Y, starajmy się tedy usilnie wejść do odpocznienia, aby nikt nie upadł, idąc za tym przykładem nieposłuszeństwa. Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Nie ma też stworzenia, nie ma stworzenia, które by się mogło ukryć przed nim. Przeciwnie, wszystko jest ob, obnażone i odsłonięte przed oczami tego, przed którym musimy zdać sprawę. Zdać sprawę, jeżeli ty i ja musimy w momencie, kiedy, kiedy przychodzisz do, do Boga, oddaję Mu życie, czasami to się dzieje w krótkiej modlitwie, szybkiej modlitwie: Panie Boże, oddaję Ci siebie, przebacz mi moje wszystkie grzechy, ale w momencie, kiedy, kiedy, kiedy przychodzimy bliżej do Boga, kiedy podchodzimy bliżej, widzimy naszą, nie, nie, naszą nieczystość, naszą nieświętość, widzimy Jego świętość i Jego światłość i zaczynamy głębiej oczyszczać się, głębiej przychodzić bliżej do Boga, głębiej w relacji. Jak to jest z nami? Czy, czy ty, czy ja chcemy tak powierzchownie żyć, czy chcemy żyć w mocnej więzi z Bogiem? Na to odpowiedź musisz sobie sam dać.
sam odpowiedzieć, sama, ale kiedy, kiedy chcesz bliskiej relacji, zaczynasz bliżej poznawać drugą osobę, zaczynasz bliżej poznawać, to mówimy teraz o Bogu, o Bogu Ojcu, i zaczynamy chcieć być do Niego podobni, chcieć być bliżej Niego i automatycznie, wręcz automatycznie, nie lubię słowa automatycznie, ale, ale to jest oczywistą rzeczą, że zaczynamy się oczyszczać, wyznawać grzechy. I ja myślę, że im, im ktoś ma bliższą relację z Bogiem, tym y, częściej, tym mocniej, tym, tym bardziej się oczyszcza. I tym bardziej y, widzi niedoskonałości, widzi grzechy, widzi niemożliwości swoje, a y, zaczyna y, przybliżać się do Boga. Y, Jest odpocznienie? Po pierwsze, jest odpocznienie dla ciebie. Tu jedenasty werset mówi, starajmy się usilnie wejść do odpocznienia, yy, yy, które jest dla, dla synów Bożych. Tutaj możemy wcześniejszym, yy, yy, wcześniej jakbyśmy czytali, to byśmy zrozumieli bardziej, ale odpocznienie jest dla ciebie. Bóg chce, żebyś nie, nie działał sam siebie, nie działała sam siebie, nie, nie, nie polegał na własnych możliwościach, co ja, co ja mogę, czego nie mogę, ale polegał na Nim sam. Wtedy odpocznienie jest w twoim życiu. I tu jest słowo, dwunasty, dwunasty rozdział mówi autor, że Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Jest żywe. Słowo w Grece, Słowo Boże jest tłumaczone na słowo rema i słowo logos. Logos to jest to całe słowo napisane przez Boga, darowane nam przez Boga, ale słowo rema, czyli bezpośrednie słowo powiedziane do, do człowieka, do konkretnej osoby, w konkretnej sprawie. I no, błędem jest, jeżeli mówi, jeżeli byśmy wszystko, co jest napisane, brali osobiście do siebie, w sensie obietnic Bożych wszystkie są dla ciebie. Dlatego je musimy poznawać, dlatego musimy poznawać to słowo. Ale błędem jest, jeżeli, jeżeli zaczniemy, jeżeli będziemy mówić, robić w taki sam sposób, jak postępował w taki sam sposób, jak na przykład Dawid postępował w przypadku walki czy innych rzeczy, bo, bo to było słowo specyficznie do niego, w tym czasie kierowane do niego i, i miał te odpowiedzi. Dlaczego je miał też, to jest właśnie dobre pytanie, dlaczego miał odpowiedzi, dlaczego mo- możesz mieć odpowiedzi, dlaczego powinieneś mieć odpowiedzi w momencie, kiedy zadajesz, zadajesz właściwe pytania. Dawid w momencie zagrożenia nie pytał o, o skarby przyrody, nie pytał o, o to, jak coś wygląda, czy kwiat, dlaczego kwiatki są piękne, nie, nie odchodził od tematu, on przychodził w, w sprawie do Boga, w konkretnej sprawie do Boga. Działa się konkretna, konkretna rzecz. On nie zmieniał tematu, nie, nie odchodził gdzieś tam, ale yy, z konkretną, specyficzną sprawą zwracał się bezpośrednio do Boga. I, i, i ty, i ja mamy tak robić. Z ufną odwagą przystępować do tronu łaski. Z ufną odwagą. I wiedzieć, że rema, czyli bezpośrednie Słowo Boże, jest żywe i skuteczne, żeby ciebie dotknąć, ciebie zmienić, ale zmienić sytuację. Słowo, tu jest słowo rema, czyli bezpośrednie słowo do, od Boga, ma tą moc, że jest ostrzejsze niż wszelki osieczny, obosieczny ostry miecz. Ono mówi, to, że ja mówię słowo, ono tak samo uderza we mnie. Ja, żeby mówić słowa, muszę, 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 ja sobie zdaję sprawę z tego, że najpierw ja za nie odpowiadam, najpierw ja wiem, rozumiem to, co Bóg przeżył, to, co Bóg uczynił w moim życiu, co ja przeżyłem z Bogiem, a czego też nie przeżyłem, oczywiste. Ja dużo, dużo rzeczy nie przeżyłem i chcę przeżyć. Ja chcę mieć pełnię Bożą, chcę mieć pełne Boże odpowiedzi, chcę widzieć cuda, chcę widzieć znaki, chcę widzieć zbawienia, chcę widzieć odpowiedzi w moim życiu. I, I to nie dlatego, że ja taki jestem, chcę, ja dlatego, że wierzę, że wiem, że wiem, że Bóg ma pełnię i ma pełne działanie, to, to, to dlatego tak, dla, dlatego się spodziewam i, i oczekuję i chcę tego, ponieważ Bóg jest dobry i jest wielki, wielkim Bogiem i wiernym Bogiem. Boże Słowo ma tą moc, żeby, żeby, żeby przeniknąć i, i skłonne do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne rozsądzić zamiary i zamysły serca. Pamiętamy, jak Jezus był, chodził na tej ziemi, a bardzo często w momencie, kiedy coś głosił, czy przebywał w jakimś miejscu, bezpośrednio natychmiast